Witaj, nazywam się Anna Pruszyńska. Słuchasz nagrania Ocean Spokoju. Zadbaj o to, aby przez najbliższych kilkanaście minut nic nie zakłócało Twojej przestrzeni i Twojego komfortu. Życzę Ci wspaniałej podróży w głąb siebie. Usiądź lub połóż się wygodnie. Skieruj wzrok bez poruszania głową najwyżej jak możesz. Tak jakbyś chciała spojrzeć na swoje brwi. Jeśli czujesz delikatne drgania powiek lub mięśni wokół oczu, wiedz, że wszystko jest w porządku. Utrzymaj jeszcze przez chwilę wzrok skierowany w stronę brwi, a następnie weź trzy głębokie oddechy i podczas ostatniego wydechu po prostu zamknij powieki. Właśnie tak. Kiedy już leżysz lub siedzisz wygodnie, weź ponownie głęboki wdech. Wstrzymaj na chwilę oddech, napnij wszystkie mięśnie, zaciśnij również pięści. Wytrzymaj i wypuszczając powietrze rozluźnij całe ciało. Powtórz to jeszcze dwa razy. Głęboki wdech. Wstrzymaj oddech, napnij wszystkie mięśnie i zrób wydech, relaksując całe swoje ciało. I ostatni raz weź głęboki wdech, wstrzymaj powietrze, napręż wszystkie mięśnie, a następnie zrób wydech i puść wszelkie napięcia w ciele. Zobacz, jakie to przyjemne, kiedy możesz całkowicie zrelaksować swoje ciało. A teraz zwróć uwagę na swoje powieki.
Czy czujesz, jakie są ciężkie? Możesz mieć takie wrażenie, że twoje powieki są w tej chwili tak mocno zamknięte, że nie możesz ich otworzyć. To takie miłe uczucie, kiedy możesz świadomie rozluźnić każdy mikromięsień wokół oczu. A kiedy twoje powieki stają się coraz bardziej odprężone i senne, i kiedy czujesz, że są już naprawdę bardzo zrelaksowane, możesz mieć wręcz takie wrażenie, jakby zostały wyłączone, jakby przestały działać. I teraz przenieś ten głęboki stan relaksu ze swoich powiek na czubek głowy i puść tę falę rozluźnienia od czubka głowy przez całe ciało, aż po koniuszki palców u stóp. Jeśli gdziekolwiek czujesz jeszcze napięcie lub w twoim ciele pojawia się jakaś emocja, sprawdź, gdzie dokładnie się znajduje. Może w gardle, klatce piersiowej, a może w brzuchu? Rozluźnij teraz świadomie każdy fragment swojego ciała, kierując tam swój oddech. Po prostu oddychaj przez chwilę do tego miejsca. I możesz zauważyć, że im bardziej rozluźnia się twoje ciało, tym bardziej relaksuje się twój umysł. A oddech z każdą chwilą staje się coraz bardziej miarowy i spokojny. I wyobraź sobie teraz, że przez czubek twojej głowy przechodzi piękne, jasne, prawie białe światło, które przynosi ci uwolnienie i uzdrowienie. To światło jest wszechogarniającą miłością i wewnętrznym spokojem. Zobacz teraz, jak to światło udaje się do miejsc, do których przed chwilą z uważnością kierowałaś swój oddech. I wyobraź sobie teraz, jak światło otula to miejsce, w którym czułaś jeszcze jakiekolwiek napięcie i rozpuszcza wszystko, co się tam skumulowało, a twój oddech usuwa poprzez stopy to, co ci nie służy.
Kiedy poczujesz, że wszystko, co cię nie wspierało, zostało już uwolnione, zauważ, jak to cudowne światło rozprzestrzenia się po całym twoim ciele, otula każdą jego komórkę. A ty możesz poczuć się teraz lekko i bezpiecznie. Pamiętaj też, że z tego procesu, z tej sesji bierzesz ze sobą tylko to, co ci służy, odrzucając wszystko inne. A teraz wyobraź sobie, że spokój, uczucie spokoju ma jakiś kolor. Ten kolor otacza cię z każdej strony. Zanurzasz się w nim, oddychasz nim. I od tej chwili, biorąc każdy wdech, przyjmujesz ten spokój do siebie, a robiąc wydech, rozprowadzasz spokój po całym swoim ciele. Zatem raz jeszcze zobacz kolor spokoju. Weź wdech, przyjmując go do siebie, a następnie zrób wydech, rozprowadzając spokój do każdej komórki swojego ciała. Za chwilę zacznę odliczać od dziesięciu do jednego, a ty będziesz zagłębiać się w sobie coraz bardziej. I kiedy ja będę odliczać od dziesięciu do jednego i powiem jeden, ty przeniesiesz się na najpiękniejszą plażę, jaka istnieje. Być może widziałaś ją w rzeczywistości, a może będzie to miejsce, które zobaczysz po raz pierwszy w życiu. Jest to taka przestrzeń, w której będziesz się czuła bezpiecznie. Miejsce twojej dzisiejszej mentalnej relaksacji i jednocześnie miejsce, w którym możesz poczuć całkowity, wszechogarniający spokój. A zatem weź wdech, wdychasz spokój i wydech, rozprowadzasz spokój po całym swoim ciele. Dziesięć, dziewięć, zaczynasz dryfować w głąb siebie i jednocześnie zanurzasz się osiem razy głębiej. Siedem, wdychasz spokój Wydech, rozprowadzasz spokój do każdego fragmentu swojego ciała. Sześć, zanurzając się jeszcze głębiej. Pięć, jesteś w połowie drogi do miejsca relaksacji, odprężenia i spokoju. Mój głos jest teraz Twoim głosem i pozwala Ci się zrelaksować jeszcze bardziej. Cztery. Źródło spokoju jest we mnie. Trzy. Ja jestem źródłem spokoju. Dwa. Z każdym oddechem odzyskuję całkowity wewnętrzny spokój. I jeden. Ja jestem spokojem. Jesteś w tej chwili na wymarzonej plaży. Sprawdź, jaka jest pora dnia. Może widzisz wschód lub zachód słońca nad oceanem? Poczuj delikatny piasek pod stopami. Poczuj, jak promienie słońca delikatnie muskają twoją skórę. Temperatura powietrza jest idealna. Sprawdź, czy oprócz przyjemnego dźwięku fal morskich słyszysz jakieś inne dźwięki dobiegające z oddali. Rozejrzyj się wokół i zobacz, czy jest tam ktoś z tobą, czy może masz całą plażę wzdłuż i wszerz tylko dla siebie. Pozwól sobie na beztroskie cieszenie się widokiem, jaki masz wokół siebie. A teraz podejdź proszę do oceanu i zanurz w nim swoje stopy. Zobacz, jak piękna, czysta, turkusowo-niebieska woda łagodnie i delikatnie je obmywa. Jeśli czujesz, że chcesz zrobić jeszcze kilka kroków w głąb oceanu lub zanurzyć się w nim cała, zrób to powoli, nieśpiesznie teraz. I wyobraź sobie, że wszystko to, co w ostatnim czasie powodowało w tobie napięcie i stres, zostaje właśnie w tym momencie zabrane wraz z wodą.
Ciepłe, spokojne fale oceanu, jak czuły dotyk kogoś bliskiego, otulają cię i zabierają wszystko to, co ci nie służy i cię nie wspiera. A ty z każdą chwilą czujesz się coraz lżej, bezpieczniej i spokojniej. I kiedy poczujesz, że wszystko, co było już gotowe odejść, odpłynęło, wyjdź z wody i poczuj, jak promienie słońca i ciepły, delikatny wiatr osuszają twoją skórę i jednocześnie napełniają cię uczuciem błogości, relaksu i spokoju. Rozejrzyj się wokół siebie. Gdzieś w bliskiej odległości, może dosłownie tuż obok ciebie, leży muszla. Ta muszla ma dla ciebie specjalny przekaz. Podnieś ją. Poczuj, jaką ma strukturę. A teraz przyłóż ją do ucha i wsłuchaj się w to, co chcę ci powiedzieć. Ta wiadomość przeznaczona jest tylko dla ciebie. A zatem usłysz to, co płynie. To, co potrzebujesz usłyszeć właśnie teraz, właśnie dziś. I kiedy otrzymałaś już swoją wiadomość, podziękuj sobie za ten proces, za poczucie wewnętrznej wolności, za przyjęcie do siebie błogiego spokoju, poczucia bezpieczeństwa i pamiętaj, że to miejsce jest dla ciebie dostępne w każdej chwili.
Kiedy tylko zechcesz, rano, wieczorem czy w ciągu dnia, możesz po prostu zamknąć na chwilę powieki i przenieść się na swoją plażę. Zobaczysz na niej swoją muszlę, która zawsze będzie miała dla ciebie wspierającą wiadomość. I kiedy przyłożysz tę muszlę do ucha, to łagodne dźwięki przeznaczone właśnie dla ciebie pomogą ci w bardzo krótkim czasie osiągnąć głęboki stan spokoju i relaksu, taki, jaki odczuwasz właśnie teraz. Wiedząc, że masz dostęp do tych zasobów w każdym momencie, zacznij powoli wracać do tu i teraz. Zapamiętaj przekaz, który do ciebie przypłynął. Za chwilę zacznę odliczać, tym razem od jednego do pięciu. I kiedy powiem pięć, będziesz całkowicie przebudzona i obecna teraz. A zatem jeden. Wracając z tej pięknej, wewnętrznej podróży. Dwa. Jesteś coraz bardziej świadoma tego, gdzie jesteś. Trzy. Poruszaj powoli palcami u rąk i stóp. Cztery. W doskonałym nastroju, z cudownym uczuciem wewnętrznego spokoju, wracasz do tu i teraz. I pięć. Kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy.